No proszę! Ta strona na pewno pochodzi z dziennika hiszpańskich kolonizatorów. Na drzewie coś jest wyryte. Wygląda jak serce. Ktoś wyrył to niedawno. Od razu lepiej. Gorączka spadła i chyba zaczynam wyraźniej wyglądać.
Złoto, srebro to łup długiego Johna. Ej, coś jest wyryte na dnie skrzyni. Za sercem po większy skarb idź, przyjacielu. Drugi skarb? Ciekawe. Przepiszę to. No, no, długi John zdecydowanie mnie rozpieszcza. Teraz obiecuje mi drugi skarb. Nie odpłynę z wyspy, dopóki go nie znajdę. To ostatni kawałek mapy i koniec łamigłówki. Teraz wiem, gdzie leży kres mej podróży. W samym sercu wyspy. Muszę skierować się w górę rzeki. Będzie niebezpiecznie, ale z pomocą mapy powinno się udać.
Jim! Jim Hawkins!
Pepita, gdzie ty zniknęłaś? Wyjaśnisz mi w końcu, w co ty pogrywasz?
Nie mogę. Obiecałam ojcu, że nic ci nie powiem.
Ojcu?
Jestem córką długiego Johna Silvera.
O czym ty mówisz? Gdyby żył i miał dzieci, to nie zostawiłby mi w spadku swojego skarbu, prawda?
On żyje! Testament, mapa i łamigłówka. Wymyślił to, żeby cię tu ściągnąć.
A co ze skrzynią, którą znalazłem?
Mały test. Tata chciał cię sprawdzić, zanim powierzy ci swój prawdziwy skarb.
Ach, racja! W bramce numer 3 jest większy skarb. Więc co nim jest?
Naprawdę się nie domyślasz? Podobam ci się? Zaskoczyłeś mnie! Nie spodziewałam się ciebie tak szybko. Ja przestraszyłam się. Chciałam uciekać i potknęłam się.
Przestraszyłem cię?
Tata powiedział, żebym się nie pokazywała. Gdy zrozumiałam, że szukasz mojej kryjówki, wpadłam w panikę.
Spryciula!
A ty nie lepszy. Gdy posąg zaryczał, też nie myślałeś, tylko dałeś drapaka, gdzie pieprz rośnie. Oczywiście, chciałam cię naprowadzić na krzak, który leczy gorączkę.
A nie byłoby prościej przygotować mi lekarstwo?
To by było zbyt łatwe. Tata wyraźnie mówił, żebym ci za bardzo nie pomagała.
Tak. Chciałam cię trochę przestraszyć, zobaczyć, jak zareagujesz.
A gdybyś mnie zabiła?
Nie ma mowy. Celowałam tak, żeby chybić.
Nie ma mowy, co? Każdemu zdarza się nie wcelować.
Ale krzyknęłam, żeby cię ostrzec. Poza tym wszystko się dobrze skończyło, co nie?
Pchi!
Naprawdę nie powinnam. Tata chce ci to sam powiedzieć.
No, dalej!
No dobra, opowiem.
Po długo oblewanej wyprawie Hispanioli Długi John przeniósł się z rodziną na Szmaragdową Wyspę. Miał dwa powody, aby zaszyć się w tym odludnym miejscu. List gończy podpisany przez królewskich sędziów i podobny, tylko piratów. Mijały lata. Śmierć żony wlewa w serce starego wilka morskiego strach o przyszłość córki. Kto będzie się nią opiekował, gdy on popłynie do góry brzuchem w odmęty? Kto nauczy jej życia w cywilizacji? Ani pirat, ani wyrzutek, uczciwy i lojalny chłopak. Właściwie to Długi John miał tylko jednego przyjaciela godnego zaufania. Nazywał się Jim Hawkins. Aby zachęcić Jima do przybycia, Długi John nie mógł po prostu wysłać imiennego zaproszenia. Gdyby jego wrogowie przejęli list, byłaby to katastrofa. Sporządził więc swój testament, dołączył do niego łamigłówkę i mapę do skarbu. Ścieżka została sprytnie zaplanowana, aby sprawdzić młodzieńca. Zadaniem Pepity była jego obserwacja. Miała obserwować jego zachowania i wyrabiać sobie opinię o nim. Gdyby jej się spodobał, miała pozwolić mu dotrzeć do kryjówki, w której czekał Długi John. Gdyby ją zraził, mogła tak ustawić wydarzenia, żeby Jim opuścił wyspę, nie napotykając nikogo. Znamy wynik. Jim uratował Pepitę i dziewczyna złamała zasady, zwierzając się mu.
Miał ci to wyjaśnić mój ojciec na końcu twojej podróży, ale skoro jesteś już prawie u celu, to chyba nie robi to dużej różnicy. W najbardziej niedostępnym miejscu na wyspie, koło wodospadu Krwawej Rzeki.
Chodźmy go zobaczyć.
Nie, będzie zły, jeśli się dowie, że go nie posłuchałam. Daj mi się wyprzedzić, a potem pójdź za mną. Masz tu mapę i łamigłówkę.
Jak chcesz.
Cierpliwości, to prawie koniec. Muszę już iść. Do zobaczenia przy wodospadzie.
Pepity nie ma już jakiś czas. Powinienem ruszać.